Cześć, witajcie w nowym filmiku. Zapraszam Was dzisiaj na haul ubraniowy. Pokażę Wam kilka rzeczy z HM-u, z Zary i ze Stradivariusa, czyli tak klasycznie ostatnio u mnie, bo ja te trzy sklepy najbardziej lubię i najczęściej tam kupuję. I będę oczywiście te rzeczy mierzyła i właśnie dzisiaj będzie trochę inaczej, bo nie będzie przebitek, tylko od razu będę na siebie zakładała. Teraz już też mam dwie rzeczy na sobie, także zaraz do nich przejdziemy, ale zacznę od dodatków, żebym o nich po prostu nie zapomniała. Także wszystkie linki zostawiam Wam na dole. Wydaje mi się, że jak opublikuję ten film, to lada chwila zaczną się wyprzedaże. W HM-ie już są, także no właśnie ja też z nich skorzystałam. Także dobra, słuchajcie, zaczynamy. Zacznę właśnie od tych dodatków, bo to są dodatki zimowe w kolorze kremowym. Ostatnio podobają mi się takie looki, dużo ich widzę na Instagramie, gdzie ktoś jest ubrany na czarno. Jak wiecie, ja uwielbiam czarny kolor. I właśnie ten cała stylówka jest przełamana jakimś takim jednym albo dwoma dodatkami w kolorze beżowym. Mogą to być tylko rękawiczki, może być czapka, rękawiczki, szalik, cokolwiek. I właśnie, udało mi się, słuchajcie, w HM-ie kupić kaszmirowe rękawiczki. One mają tak naprawdę 10% kaszmiru, a 82% wełny, więc jakby no skład jest tutaj bardzo dobry. Zobaczcie, kaszmir blend. Także tu jest praktycznie no tam 7% chyba poliamid, 1% elastan, także no można uznać, że one są prawie w całości wełniane, więc pewnie mechacić się będą, ale bardzo mi się podobają. Podoba mi się kolor, bo to jest taki przygaszony beż, trochę taki wpadający w szary. I to są tego typu rękawice. Ja bardzo je lubię. Jak mnie oglądacie od dłuższego czasu, to wiecie, że ja od wielu lat kupowałam takie rękawice chyba w New Yorkerze, potem w Reserved, bo one też nie w każdym sklepie były dostępne. No i teraz właśnie skusiłam się na te wełniane, bo cena była okazyjna, bo kosztowały, słuchajcie, na wyprzedaży 60 chyba 4 zł. Także wydaje mi się, że to jest całkiem fajna cena, a te rękawice, wiecie, one się nie nadają na mrozy, ale jak temperatura jest na plusie, to ja zawsze je noszę, bo w nich jest po prostu wygodnie, bo możecie wszystko normalnie chwycić. Tu Wam grzeje rękę, dłoń i też jak macie na przykład zakuse rękawy w kurtce albo sweter z krótszym rękawem, takim wiecie, czy koszulę, cokolwiek, to możecie sobie je tak rozwinąć tutaj do końca i będzie Wam po prostu ciepło, także no ja lubię tego typu rękawiczki. I one chyba występowały w ogóle w trzech kolorach, natomiast no tutaj trzeba znowu urządzić polowanie, bo bardzo szybko się wyprzedały ze strony internetowej. I szalik. Szalik też jest z HM-u i nawet nie wyobrażacie sobie, jak trudno było mi znaleźć jednokolorowy szalik. Najpierw w zeszłym miesiącu szukałam czarnego i są czarne, tylko że to nie są szaliki, to są bardziej, ja bym powiedziała, chusty. Ja w ogóle jestem przyzwyczajona do takich ogromnych szalik, że jak się obwinę, to jak bałwan wyglądam. I dlatego, słuchajcie, jak udało mi się dorwać ten jasny w HM-ie, jak widzicie, to jest troszeczkę inny kolor, ale to nie ma jakby znaczenia.
Mam jeszcze czapkę w ogóle wełnianą z HM-u, co kupowałam w zeszłym roku i ona też ma inny kolor, ale to jakby mówię, to nie robi jak tam wielkiej jakby różnicy. W każdym razie, jak przyszedł ten szalik, to trochę się zdziwiłam, bo on miał mieć, może ma, 1,90 m na 30 cm, ale ogólnie wygląda na taki dość, zobaczcie, no mały. Ja jestem przyzwyczajona do trochę większych szalików. W każdym razie, jak go założyłam, okazało się, że on wcale nie jest taki mały. A do tego jest bardzo fajny. On jest poliestrowy, kolor jak widzicie taki mleczny, ale fajny, bardzo mi się podoba i na bank go zostawię, bo słuchajcie, no już nie dostanę nigdzie indziej takiego szalika. Zresztą w sumie czego ja bym miała więcej chcieć od takiego szala? On jakby spełnia moje oczekiwania. Jest ciepły, jest gruby, może się będzie i mechacił, no bo to jest taki też materiał, słuchajcie, na pewno ciemne ciuchy będą mi obłaziły, więc będę musiała uważać. Ale podoba mi się i ten kolor mi się podoba, bo to jest taki właśnie przygaszony ten kolor i ładnie wygląda przy twarzy, do czarnych ciuchów będzie naprawdę spoko. I tutaj też, słuchajcie, polowałam aż upolowałam, bo on od dłuższego czasu w ogóle był wyprzedany i co jakiś czas wraca. I cena teraz na wyprzedaży 49 zł, także wydaje mi się, że za szalik jest to też całkiem, całkiem spoko cena. I przejdźmy teraz do tego, co mam na sobie. Zacznijmy od swetra. Słuchajcie, mam ten sweter w dwóch kolorach, czarny i beżowy. To jest sweter z Zary, który ma w składzie 40% wełny, bo 20% to jest wełna i chyba 20% alpaka. Także skład jest całkiem dobry. Czy on gryzie? Wiecie co? Nie. <laughs> Znaczy nie wiem, ciężko mi powiedzieć, ale wydaje mi się, że nie. No jakoś tak, ja już w tym chodziłam, w tym jeszcze nie, bo mam metkę, ale no nic mi nie kuje, także no to nie jest taki, ten z HM-u jest zdecydowanie bardziej kujący, a ten jest taki, no może delikatnie, ale no mi jest ciężko, słuchajcie, powiedzieć. No ja bym go oceniła jako jeden z tych bardziej miękkich swetrów. Natomiast jest bardzo przyjemny, kolor, zobaczcie, ten, który mam na sobie, jest też ładny. Ale zdecydowałam się też na czarny, dlatego że ja nie mam zwykłego czarnego swetra. Nie wiem, jak to się mogło w ogóle stać. W każdym razie, ten sweter, słuchajcie, czarny mam w rozmiarze L, ten w rozmiarze M. Bo wzięłam dwa, bo nie wiedziałam, który będę chciała zostawić i który rozmiar będzie dobry. I jak się okazało, te dwa rozmiary są praktycznie takie same, także zostawiłam obydwa i cena, słuchajcie, 139 zł. Natomiast on pewnie lada chwila będzie na wyprzedażach, więc warto się jakby na niego skusić, jak szukacie swetra, bo mówię, on jest bardzo przyjemny i przede wszystkim jest bardzo ciepły, bo mówię, tego już nosiłam i było mi w nim ciepło, także warto skorzystać. Natomiast ja go też wypatrzyłam na Instagramie, bo dziewczyny na jakimś koncie, jakaś dziewczyna pokazywała swetry z takim właśnie lepszym składem i mówię, ta ilość wełny to nie jest jeszcze taka ilość wełny, która będzie nie wiadomo jak kuła, przynajmniej no ja tego tutaj tak nie czuję, ale już Wam pokazuję, jak ten sweter wygląda. On nie jest jakoś wybitnie długi, tak mniej więcej do bioder mi sięga, natomiast jest fajny właśnie, ta długość jest fajna, jak chcecie sobie go delikatnie gdzieś tam w spodnie wsadzić. Rękaw też, zobaczcie, mam długie ręce, jest długi, często sobie tak podwijam. I to jest zwykły, klasyczny sweter, tutaj jakby Nic nie ma, po prostu taki basic totalny, który będzie zawsze się sprawdzał na każdą okazję. Ja lubię takie rzeczy po prostu, bo one są co roku fajne, a nawet jeszcze fajniejsze, bo gdzieś tam pojawiają się te kolorowe rzeczy, ale jednak takie klasyki to są klasyki, także ja jestem bardzo zadowolona z tych swetrów i nie wiem, czy Wam mówiłam, że występuje ten sweter chyba w 5 kolorach. Ja miałam jeszcze w domu pistacjowy, ale jakoś tak, słuchajcie, ja lubię ten kolor, ale nie zdecydowałam się, postawiłam jednak na klasykę. I teraz, słuchajcie, jeszcze bardziej obniżę kamerę, bo pokażę Wam spodnie dresowe. Ze spodniami w HM jest tak, że ciężko trafić, te kolekcje się zmieniają i ja pamiętam 2 lata temu kupowałam spodnie szare i czarne i wiem, że wiele z Was po mnie kupiło te spodnie i pisałyście mi, że po jednym założeniu czy tam praniu Wam się zmechaciły. Ja te spodnie mam <laughs> no już drugi rok i mi się nic z nimi nie stało. Piorę, noszę w kółko. Natomiast ja wierzę, że Wam się tak mogło stać, bo tu nie wiem, czy to jest kwestia, nie wiem, jakiejś partii, to są jakieś inne materiały, nie wiem. Dlatego ja też zawsze mówię, żeby tak na te metki, wiecie, troszeczkę do nich podchodzić z dystansem, bo ja nie do końca jestem przekonana, czy to, co jest napisane na metce, czy to jest prawda, jeśli chodzi o skład. Także, no nie wiem, może trafiłyście na jakąś partię inną, bo moje są super i dlatego właśnie zdecydowałam się na kolejne, bo tamte już są takie wyświechtane, że chyba będę musiała je wywalić. Albo tylko po domu zostawię do chodzenia. W każdym razie te są w kolorze czekoladowym. Bardzo ładny kolor, taka gorzka czekolada. Długość też spoko, bo zobaczcie, mam 1,75 m i one są naprawdę długie, także idealnie do adidasów, idealnie do takich, wiecie, jakichś śniegowców. Mają kieszenie, ten materiał wydaje się być spoko i cena chyba 49 zł. Ja wzięłam w rozmiarze M. Dziewczyny tam pisały, żeby wziąć rozmiar mniejszy. No ja wzięłam, <laughs> ale one wyglądają jak kalesony, bo one się tak naciągnęły. I to nie jest kwestia tego, że ja nie weszłam, bo SK, wiecie, w H&M te eski są duże, tylko coś tak nie grało po prostu w tych spodniach, dlatego ja zdecydowałam się na M-kę i już w nich też chodziłam i one są naprawdę fajne. I jak jesteśmy przy H&M, to pokażę Wam może jeszcze getry. Te getrów nie będę mierzyła, bo to są zwykłe po prostu jasne getry. I ja w ogóle też chciałam czarne kupić sobie na boks. Słuchajcie, ile ja miałam getrów w domu. Nawet ten sam model w innym kolorze to już po prostu jest ciężko trafić z rozmiarem. Tu wzięłam rozmiar M. To są takie właśnie getry do chodzenia, nie wiem, jak będę szła do sklepu, na spacer, gdziekolwiek, bo ja lubię chodzić w getrach. Do tego właśnie grube skarpety, śniegowce i to fajnie wygląda. A że właśnie ostatnio postanowiłam kupić troszeczkę jaśniejszych dodatków, to pomyślałam sobie, że te będą spoko. One też mają trochę nietypowy kolor, bo to zobaczcie, to jest zupełnie inny na przykład niż te rękawiczki kolor, ale Kto by tam się przyglądał? W każdym razie, że nie muszę tego razem nosić. W każdym razie bardzo podoba mi się góra, bo one są troszeczkę takie wycięte tutaj. I co? Proszkowany materiał. Nie będę Wam kłamała, no prześwitują trochę, tylko że z drugiej strony ja też takich getrów nie noszę samych, w sensie albo dłuższa kurtka, albo bluza, więc no spoko, 59 zł, także wydaje mi się, że cena w miarę przystępna i zobaczymy, jak będzie z jakością, wiecie. Ja zawsze tak podchodzę, że przecież no kurde, jak coś się stanie, to zareklamuję, więc też no na pierwszy rzut oka nie wyglądają na jakieś takie, wiecie, słabe jakościowo, ale oczywiście to wszystko się okaże, jak zacznę je nosić i prać. Kolejna rzecz, a dobra, mam jeszcze jedną rzecz z HM-u, to Wam pokażę. Słuchajcie, tą bluzkę ściągnęłam od Ewy, kosmetyczny koktajl. Ja nie jestem przekonana, czy ona ma dokładnie tą samą, ale wiele razy na filmikach miała taką czekoladową bluzkę z działu męskiego i tak, słuchajcie, mi się spodobała ta bluzka. Jej długo nie było w Polsce. Nie wiem, czy ona dopiero weszła teraz do naszego HM-u, czy po prostu była wykupiona, ale wydaje mi się, że tego koloru po prostu nie było. I jak się pojawiła, to słuchajcie, kupiłam. To jest zwykła bawełniana, basicowa bluzka. Ja nie jestem fanką męskich rzeczy, dlatego że czy swetry, czy właśnie bluzki, one mają taki krój, że no nie do końca na kobietach moim zdaniem to dobrze wygląda. Wiem, że wielu dziewczynom to nie przeszkadza, noszą, ale ja widzę, kto ma na przykład na sobie sweter męski, bo jednak kobiece rzeczy są inaczej skrojone, bo kobiety mają biust, tu musi być inaczej wykrojone i tak dalej, a te męskie rzeczy są takie proste i właśnie <laughs> jak założę tą bluzkę, to trochę, no mam takie wrażenie, że widać, że to jest męska bluzka, ale z drugiej strony mam to gdzieś, bo ta bluzka mi się podoba i mam zamiar ją nosić, także poczekajcie, zaraz ją założę, albo nie, jeszcze pokażę Wam dżinsy i od razu z dżinsami wam pokażę cały outfit. W każdym razie ta bluzka, słuchajcie, wzięłam ją w rozmiarze S i cena 39 zł. I mam dwie pary jeansów Zary i słuchajcie, właśnie przymierzę od razu do tej bluzki. Pierwsze to są takie szaro-czarne. I to jest fason, ja je wczoraj już miałam na sobie, to jest fason chyba straight, czyli proste nogawki. Ja wzięłam rozmiar 40, troszeczkę jak zobaczycie zaraz, one są mi tutaj luźne, ale ja takie właśnie spodnie chcę. Z tyłka mi nie zjeżdżają, więc jest ok. Nogawka jest prosta i słuchajcie, tak mi się to podoba, jak one wyglądają. Do wszystkiego. Najlepiej oczywiście założyć jakąś bardziej obciśniętą górę i to po prostu moim zdaniem wygląda ekstra. Możecie do nich założyć adidasy, eleganckie buty. Ja właśnie miałam buty botki na obcasie, jakieś ciężkie buciory i to po prostu wygląda dobrze. Także one są na wyprzedażach teraz w Zarze, w tej sekcji Special Price czy coś takiego. I kosztują 79 zł ze 139. I jeszcze jedne, słuchajcie.
To są white legi. Ja white legi już mam jedne z Zary i kupiłam w rozmiarze 38, bo myślałam, że się rozejdą. Ja w nie wejdę, wszystko jest jakby ok, ale są tak niewygodne, słuchajcie, że miałam je chyba ze dwa razy i stwierdziłam, że po prostu nie da się ich nosić. Także postanowiłam kupić 40. Piękny kolor. One w ogóle, słuchajcie, na zdjęciu Zary, ja byłam trochę przerażona, ja je wzięłam, ale totalnie nie byłam przekonana, dlatego że one wyglądały, jakby były całe takie przetarte, z tyłu i z przodu. Natomiast one praktycznie, słuchajcie, w ogóle nie są przetarte. Mają przepiękny kolor, ale zobacz, jakie one są małe, to są 40, nie? I to jest zwykła taka, zobaczcie, szeroka nogawka, na końcu pocięta. Tego typu spodnie w Zarze, słuchajcie, są bardzo długie, bardzo. Ja mam 1,75 m i zobaczycie zaraz, jakie one są długie. Także jeżeli są to wysokie dziewczyny i szukają długich spodni, ja Wam polecam. Wszystkie tego typu w Zarze są bardzo długie. Ja mam też z materiału spodnie z Zary, takie dzwonowate i one są po prostu mega długie, więc te spodnie też kosztowały 79 zł i też były przecenione ze 139, także wskakuję w outfit ten brązowo-czarny i zaraz Wam się pokazuję. Boże, jakie czekoladowe rzeczy są piękne. W każdym razie pokażę Wam różnicę, jeżeli chodzi o tę bluzkę i moje spodnie od dresu, dlatego że pewnie, nie wiem, czy mogłyście zobaczyć, jak pokazywałam Wam tak na zniżonej kamerze, że ten kolor jest inny, on jest chłodniejszy od tej bluzki, także wyglądają bardzo podobnie, nawet na stronie internetowej, ale w rzeczywistości jest różnica, natomiast połączenie tych dwóch kolorów też ładnie wygląda, tylko tak Wam pokazuję, żebyście widziały, jaka jest różnica. Ta bluzka jest bardziej ciepła, te spodnie są bardziej chłodne, taka po prostu gorzka czekolada. I właśnie, słuchajcie, to jest ta bluzka. Mega, <laughs> naprawdę ona jest taka fajna, zobaczcie. Ona jest długa, ma bardzo długie rękawy, ale ja absolutnie już nie chcę XS-ki, bo wydaje mi się, że to jest dobry rozmiar. Ona troszeczkę te ramiona ma jakby obniżone, więc może i mogłabym mieć mniejszą, ale wydaje mi się, że XS-ka i tak ona nie będzie miała tych ramion tutaj, bo to tak jak mówię, no faceci są szersi tutaj w barach i mam wrażenie, że te rzeczy tutaj się bardziej zwężają, więc ja już nie chcę mniejszego rozmiaru, ale ta bluzka jest bardzo fajna. Można sobie podwinąć rękawy, wsadzić ją do spodni, pod marynarkę, pod ramoneskę, pod sweter, gdziekolwiek, do pubu, do pracy. Zobaczcie, naszyjnik jakiś założyć. Ona po prostu jest super. Ja, jak wiecie, też nie przepadam z takimi dekoltami, ale tu mi to jakoś nie przeszkadza. Ona też ma bardzo przyjemną bawełnę, gdzie ja też za bawełną, jak wiecie, nie przepadam. Ale tu wszystko jakby się zgadza, także <laughs> w ogóle cena się bardzo zgadza. 39 zł za taką bluzkę. Nie wiem, jak ona będzie po praniu, ale wydaje mi się, że nie powinno się z nią nic dziać. Jak się ją wypierze w niskiej temperaturze, to powinno być wszystko ok. I teraz słuchajcie, spodnie. Spodnie, tak jak Wam mówiłam, są w rozmiarze 40, także one są trochę luźne, ale to na tyłku też, ale ja już tak, ja chcę, żeby one takie po prostu były. I one mają bardzo wysoki stan. Do tego Zobaczcie, one są takiej długości do kostki. I jak teraz założymy na przykład buciory takie wielkie, możemy je delikatnie podwinąć i one, słuchajcie, naprawdę ekstra wyglądają. Te spodnie są super. I tak się cieszę, że w końcu mamy tyle różnych modeli do wyboru. Nie trzeba chodzić ciągle w rurkach. Ja nie ukrywam, że ja lubię rurki od czasu do czasu założyć. Jak mam jakiś wielki sweter, to te rurki jak najbardziej mi się podobają takiego swetra, ale generalnie to jednak takie spodnie uważam, że sylwetka lepiej wygląda w tego typu spodniach. Także za 79 zł uważam, że to są naprawdę, naprawdę bardzo ciekawy model spodni. One, bo to są straight, ale takie inne od tych wszystkich, które mierzyłam. I one nie mają elastanu, tak nie wydaje mi się, żeby coś tu było takiego, wiecie. One się raczej nie naciągają i to są też raczej dżinsy z tych takich sztywnych i grubszych, ale są wygodne przy tym. Ja tych spodni miałam, słuchajcie, bardzo dużo w domu, mierzyłam najróżniejsze i te były jedyne, na które się zdecydowałam, właśnie ze względu na to, że one są wygodne, bo tamte wszystkie były też podobny, miały materiał, ale były takie bardzo takie blachy, miałam wrażenie, jakbym miała jakąś coś blaszanego, <laughs> wiecie o co chodzi, jakąś zbroję na sobie, także te są naprawdę ok. I teraz skakuję w te niebieskie. Zobaczcie, jak ta bluzka też ładnie wygląda do niebieskich spodni. W każdym razie spodnie są bardzo długie. One w ogóle są tutaj węższe, także no tutaj na pewno musicie brać rozmiar większy, dlatego że tu wszystko jest ok, w pasie jest ok, ale tylko ten moment tutaj jest jakiś taki dziwnie wąski i w tych właśnie moich poprzednich przez to ja ich nie mogę nosić, bo jak ja siadam czy coś, to mi się tutaj po prostu tak, słuchajcie, napina, że mam wrażenie, że po prostu te spodnie mi pękną, więc dopóki stoi jest ok. W tych jest zdecydowanie lepiej, ale też jakby ten moment tutaj jest taki, no jest wąski. W każdym razie założyłam botki na obcasie, żeby Wam pokazać, jaka jest długość tych spodni. One mi sięgają do samej ziemi, nawet jak mam te botki na sobie. Także w końcu, słuchajcie, spodnie dla wysokich dziewczyn. Tak jak widzicie, one prawie w ogóle nie są wytarte. Wyglądają bardzo ładnie i będę je nosiła, tylko słuchajcie, nie może być na zewnątrz mokro, bo będę miała z tyłu nogawki mokre, <laughs> także jak w latach 90. wszyscy chodzili z takimi mokrymi nogawkami. Ale bardzo fajne spodnie, takie właśnie trochę lata 80. bym powiedziała. Filmik, w którym co chwilę mi coś przerywa. Słuchajcie, została już tylko jedna rzecz, więc mam nadzieję, że uda mi się Wam ją pokazać. To jest kurtka, którą już widziałyście w ostatnim moim vlogu. Czarna kurtka puchowa ze Stradivariusa. To jest kurtka, która jest niby wodoodporna, przeciwwiatrowa i nadaje się na bardzo niskie temperatury. I powiem Wam, że coś w tym jest, dlatego że jak ostatnio tak padał śnieg, to w niej chodziłam i faktycznie ona jakby, ten śnieg po niej spływał. Tak samo jak było minus 6 stopni, to też w niej chodziłam, bo ja ogólnie lubię krótkie kurtki. Mam płaszcze, ale staram się te płaszcze nosić tylko kiedy jest naprawdę już bardzo zimno. Ale właśnie wyskoczyłam raz i było minus 6, jak się okazało. Nie wiedziałam, że jest tak zimno. I słuchajcie, mi w tej kurtce było ciepło. Ona ma coś takiego w sobie, co naprawdę grzeje. Też na pewno to, że ona jest nowa, dlatego że ja właśnie, słuchajcie, poprzednią kurtkę też miałam ze Stradivariusa, taką zwykłą czarną.
Taki sam prawie fason, tylko po prostu ze zwykłego takiego ortalionu, też puchowa. I właśnie, z racji tego, że ją bardzo często nosiłam, prałam, nosiłam, prałam, to w tym roku jak ją założyłam, to było mi w niej naprawdę bardzo zimno, dlatego zdecydowałam się na nową kurtkę. I cena 199 zł. No, ta cena trochę mam wrażenie, że wygórowana, ale z drugiej strony no to jest faktycznie ciepła kurtka, także o, tak ona wygląda. Tutaj ma taki kołnierz, możecie się wyżej zapiąć. Ja raczej tak nie robię, bo przeważnie jakiś szalik mam, ale no jakby jest taka opcja, bo tutaj macie też guzik na samej górze. No i ona jest raczej z tych takich, zobaczcie, krótszych kurtek, także fajna, bardzo jakby przyjemna kurtka, ciepła i no i noszę ją cały czas, bo to jest taki mój po prostu must have na zimę. I z roku na rok jakby tą czarną nosiłam i wiedziałam, że jak mi się coś z nią stanie, to będę chciała nową. A te kurtki właśnie najbardziej mi pasują w Stradivariusie, bo oni tam też mają takie zwykłe, w sensie czarne, ale postanowiłam na coś takiego właśnie innego, czego jeszcze nie miałam. Także dobrze, słuchajcie, to już jest wszystko. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się podobał. Jeśli tak, to zostawcie po sobie jakiś ślad. A my widzimy się już niedługo w kolejnym filmiku. Także dziękuję za oglądanie i do zobaczenia. Pa!